Tom Mańkowski i Ewelina Pydo witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. A Wielkanoc już czas. A w aktualności pamięci wiosny spokojnie. Życzenia aktualności pamięci wiosny. Czy naprawdę już której jest Wielkanoc? Wielkanoc, tak! Już nie. Rozumieje się, nam by to damary, życzymy dobrej, dobrej spokojnej noców i zapraszamy na posłania i zapraszam na posłania pociesza pogodowy i zapraszam. I informacyjnie pogodzie. Ewelina, powiedz mu. Gowosko Częstochowie i Zawierciu na termometrach stopni do słońca i pochłonięszych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na termometrach stopni do słońca i pochłonięszych, a Bielsko-Biała, Cieszynie i Żywcu na termometrach stopni do słońca i pochłonięszych. I czas w wieczornym wydaniu. I to wszystko. Zapraszam na prognozę pogody z życzenia z prąd Ewelina Pydo oraz e, Tom Mańkowski. I to wszystko, widzimy się spokojnie życzenia, bo znamy a projekt postowy, a teraz już tury i prognozę pogody jak prze środy. Zapraszam aktualności pamięci wiosny środy i zapraszam na święta, poniedziałek Wielkanocy, wesołych świąt i do zobaczenia!